Aniesa zajęła swoje miejsce, jeszcze tylko Cejlan i będziemy mogli rozpocząć gonitwę. Cejlan wszedł. I wystartowały! Dosyć rozciągnięta stawka już od początku. Stawkę zamyka Orlandi, a na pierwszym miejscu Cyrka. Cyrka, zaraz za nią Pelena, następnie Cejlan, Aniesa, Briana, Orlandi i na ostatniej pozycji w chwili obecnej Wieża Baśni. Cyrka, Cyrka, zaraz za nią Pelena, jest tam również Cejlan, jest też Aniesa. Cyrka, Cyrka cały czas na pierwszym miejscu. Cyrka, Pelena, Aniesa, Cejlan, Orlandi, Briana i w kilka długości za stawką galopuje Wieża Baśni. Na pierwszym miejscu cały czas Cyrka, za nią Pelena, następnie Cejlan. Cyrka, Pelena, Cejlan. Jeszcze około 1200 metrów do celownika. Cyrka, Cyrka razem z Peleną, następnie Cejlan, na czwartym miejscu Aniesa. Konie wchodzą w zakręt. Pelena już wysunęła się na pierwsze miejsce, ale cały czas obok niej Cyrka. Połowa zakrętu, Pelena, Cyrka. Pelena, Cyrka, Cejlan. Pelena, Cyrka, Cejlan, jest tam też Aniesa, jest Briana. Konie dosyć blisko siebie, za chwilę wyjdą na prostą finiszową. Cyrka, Cyrka, Pelena, po zewnętrznej przychodzi też Aniesa. Cyrka, Cyrka, Cejlan, Pelena. Cejlan jakby ma więcej sił i już wychodzi na pierwsze miejsce. Cejlan, Cejlan środkiem, Cejlan, ale atakuje go jeszcze po zewnętrznej Aniesa. Cejlan, Aniesa, Cyrka, Cejlan, Cejlan, jeszcze 250 metrów do celownika. Cejlan, ale finisz rozpoczyna Aniesa. Cejlan, Aniesa, a po wewnętrznej Wieża Baśni. Proszę Państwa, Wieża Baśni wychodzi na prowadzenie, 100 metrów do celownika. Wieża Baśni i Cejlan. Wieża Baśni, Wieża Baśni wygrywa tę gonitwę. Cejlan, następnie Briana, Aniesa, Pelena, Orlandi i Cyrka.